Witam bardzo serdecznie wszystkich uczestników, pedagogów i rodziców uczestników dziewiętnastego Wielkopolskiego Turnieju Muzycznego. Dzisiaj w dniu trzydziestego kwietnia mieliśmy okazję yy, wysłuchać wspaniałych wykonań, wielu wspaniałych wykonań. I yy, chciałbym, zanim przeczytam protokół, chciałbym powiedzieć, że w warunkach pandemicznych jesteśmy pełni podziwu dla pracy yy, młodych wykonawców, ich nauczycieli, którzy nie tylko przygotowali swoich adeptów, często znakomicie grających, ale również uczynili to w warunkach bardzo trudnych, ponieważ wymagało to nagrania. I myśmy te nagrania wysłuchali, mieliśmy wiele miłych wrażeń artystycznych i po wysłuchaniu, po wspólnej dyskusji jury w składzie, który Państwu jest znany, postanowiło przyznać następujące nagrody i wyróżnienia. Zaczynając od wyróżnień. A więc Komisja Artystyczna w składzie profesor Antoni Wierzbiński, wykładowca Akademii Muzycznej imienia Grażyny Kiejstuta-Bacewiczów w Łodzi, doktor habilitowany Konrad Boniński, wykładowca Akademii Muzycznej imienia Grażyny Kiejstuta-Bacewiczów w Łodzi oraz doktor habilitowany Maciej Łakomy, profesor Akademii Muzycznej imienia Ignacego Paderewskiego w Poznaniu. Po wysłuchaniu dwudziestu ośmiu wykonawców kategorii instrumentów dętych, drewnianych i blaszanych postanowiło przyznać w kategorii instrumentów dętych drewnianych wyróżnienia Stanisław Kopiczko z Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnowie Podgórnym, Julia Kopras ze Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Radziejowie, Nadia Kmieciak z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia księdza doktora Józefa Surzyńskiego w Kościanie, Julia Szymczak z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia księdza doktora Józefa, Józefa Surzyńskiego w Kościanie i Wiktoria Lüke z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Odolanowie. To, to były wyróżnienia. Trzecią nagrodę w tej kategorii otrzymuje Laura Daś z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Karola Szymanowskiego w Kole. Drugą nagrodę otrzymuje Weronika Kurzawa z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Odolanowie, a pierwszą nagrodę w tej kategorii otrzymuje Kaja Kluczyńska z Zespołu Szkół Muzycznych imienia Szeluty w Słupcy.
W kategorii instrumentów dętych blaszanych wyróżnienia otrzymują Adam Graliński z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Karola Szymanowskiego w Kole, Adrian Lityński z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Koninie, Maria Kozicz z Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnowie Podgórnym i Lena Kaźmierczak z Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnowie Podgórnym. Trzecią nagrodę otrzymuje Filip Bartkowski z Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnowie Podgórnym. Drugą nagrodę otrzymuje Agata Mizera z Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnowie Podgórnym, a pierwszą nagrodę otrzymuje Jadwiga Kajan z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Karola Kurpińskiego w Poznaniu. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym, nagrodzonym, ale również i tym, którzy nie otrzymali dzisiaj na tych, w tych zmaganiach żadnej nagrody, ale przygotowali się, wykonali wspaniałą pracę. Bardzo pięknie też grali, ale na tym turnieju polega, że są lepsi, którzy mają nagrodę, ale ci, którzy tej nagrody nie mają, też są godni uznania i podziękowania. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy pracować w pełnej normalności, czego sobie życzymy nawzajem oczywiście. Dziękujemy.